Racing Pigeon in China, Kulbacki in China. Welcome. I can ship my pigeon to all parts of China, to all parts of Asia. Every week is shipping. Next month is the shipping to America and Canada. If you are from America or Canada, contact me. We can ship all pigeon together. Następny miesiąc, koledzy, mam wysyłki do Ameryki. Proszę o kontakt. Każdy, co zamówił, niech się do mnie zgłosi. Pozdrowienia i do usłyszenia, Przemek. Also nächsten Monat ist der Versand nach Amerika und Kanada von Kulbacki Tauben. Und wenn du noch möchtest, irgendwelche noch dazu bestellen, kontaktiere dich mit mir und wir schicken alle zusammen. Every week is the shipping of Kulbacki Pigeon to United Kingdom, to North Ireland and to Ireland. Every week shipping direct to your home address.
Lekarstwa gołębiom profilaktycznie to początek końca twojej hodowli, a lekarstwa przy wychowie młodych to już jest koniec twojej hodowli. Kto tego nie pojmuje, nigdy dobrze nie zalotuje.
No, bracia i siostry, patrz to. Przedłużyłem gołębnik. Z tyłu pełno jeszcze regałów. Z przodu regały jeszcze i po bokach i z tyłu za mną tak samo. I specjalne boksy teraz nie będę pokazywał. Później po lotach. Coś pięknego. Jak te gołębie się tu super czują w tym gołębniku. Ta nakrapiana na tej krypie tam na środku to jest Zachara razy Kulbacki. Z różnych rodzin gołębie. I z Dolce Vita, i z Jansenów, Molemanów, Huskens, Van Riel, Van Roll, Stichelbaut. Coś pięknego. Mieć takie gołąbki. Tutaj są te starsze młode, z tyłu są młodsze. Teraz razem już latają. Będę zamawiał nowy system do odbijania gołębi, najnowszy jaki jest. Nie trzeba wcale już zegarem jechać po locie, od razu se właduje to przez internet. Na żywo widzieć, jak gołębie lecą na komórce, live. Dokładny czas przylotu, numer gołębia. I wszystko automatycznie idzie od razu w internet.
Duża antena, że od razu odbije. W ciągu jednej sekundy potrafi odbić sto dwadzieścia gołębi. Bez żadnych tunelów, od razu cak i odbite. Ale o tym później. O, tu jest ten młodszy. Po mojej najlepszej parze z lotników. Ojciec najlepszy lotnik, matka najlepsza lotniczka. Ten młodszy tu przy krypie się uczy. Para też tu jeszcze jest, sobie lata swobodnie z młodzikami. Widzieliście teraz mój film Zahara razy Kulbacki. I te czyste Zahara można zamówić. One mają taki nietypowy kolor, te młodziki. One są takie mazane, niebieskie, takie wcaki, taki nietypowy kolor. A jak są starsze, to się robią później takie jasno, stalowe, niebieskie. Tak jak niebo. To wszystko natura zrobiła, żeby się chronić przed jastrzębiem, bo jak one wysoko lecą później, albo nisko nad ziemią, to ich wcale nie widać. Jeszcze te ciepło Zahary z pustyni do góry, takie tak odbija się od ziemi, to ten jastrząb tego nie widzi. Jeszcze ich kolor taki niebieski, jasny. Wspaniałe gołębie przystosowane do ciężkich warunków. Bardzo szybkie, sto sześćdziesiąt na godzinę. O tym więcej na telefon, zadzwoń. Można zamówić oryginały i potomstwo. Krzyżówki. Zahara razy Kulbacki, Zahara razy Dolce Vita, Zahara razy Jansen lub Zahara razy Sztampara rodzina lub Ramzesy. Coś pięknego, jakie one piękne wychodzą. Można zamówić sobie jeszcze młode do rozpłodu. Mam starszy młodych, już idą nawet i w pary. Zostawiłem sobie kilka, to z tych mogę wam jeszcze wybrać. Co tydzień wysyłki. Bezpośrednio na twój adres kurier przywiezie. Jak w poniedziałek odbierze, to wtorek rano już są u ciebie. Produkty tak samo non-stop wysyłam bezpośrednio na twój adres. Można i razem z gołębkami wysłać, albo osobno. Nie ma żadnego problemu. To na razie tyle. Teraz wypuszczam młodziki, niech sobie wychodzą na świeże powietrze. Cześć koledzy, do usłyszenia. Pigeon coming. Look. Full tempo.
إذا كنت من محبين الحمام الزاجل وتبحث عن السلالات الأصيلة، فنحن نمتلك أفضل وأنقى السلالات العريقة. وإذا لم يحالفك الحظ بالفوز فنحن نساعدك على إيجاد الطريق الصحيح. إذ لم تمتلك الحمام الجيد لا يمكنك إيجاد الطريق الصحيح للفوز. نستطيع الوصول إليك في جميع أرجاء الوطن العربي.
سلام خدمت همه علاقمندان به پرورش کبوتران مسافتی. من یکی از دوستان آقای کیولباکی هستم، پرورش دهنده معروف کبوتران مسافتی توی آلمان. همونطور که می‌دونید آقای کیولباکی یکی از پرافتخارترین پرورش دهنده های کبوتران مسافتی توی آلمان هست. افتخارات آقای کیولباکی مقام قهرمانی آلمان، مقام نایب قهرمانی آلمان و یه سری افتخارات دیگه است. توی کلابی که آقای کیولباکی حضور دارن، بین ده تا کبوتر اول هشت تاشون از کبوتران آقای کیولباکی هستن. خدمت دوستان علاقمند به خرید که داخل ایران هستن می‌تونن از طریق WhatsApp یه text به من بدن تا اطلاعات بیشتری در خدمتشون بذارم. شماره WhatsApp من صفر چهار و چهار هفتاد و هفت شصت و سه ششصد و سه صفر پنجاه و هشت هست. موفق و پیروز باشید.